Spotkaliśmy się na drugim kosmetologicznym evencie z naszymi klientkami oraz z naszymi partnerami biznesowymi, tutaj Nova Group oraz proXN, z którymi współpracujemy. Premiera naszego najnowszego urządzenia. Jest to laser frakcyjny C O dwa, jest to ablacja.
Bardzo się cieszymy, że Iwona wraz ze swoim zespołem zaufała nam. Jestem przekonany, że bardzo szybko zobaczą, jak dobrym wyborem jest laser C O dwa. Dla pacjenta ważny jest małoinwazyjny przebieg zabiegu, co przekłada się na krótki czas rekonwalescencji.
Głównym wskazaniem do zabiegów są skóry dojrzałe, pragnące realnego odmłodzenia, czyli wiotkość, zmarszczki, utrata jędrności.
To, co wyróżnia markę proXN, to jest kompleks ksantohumolu. Jesteśmy pionierami, jeśli chodzi o zastosowanie właśnie ksantohumolu w kosmetykach. Bardzo serdecznie zapraszam do jednego z naszych najważniejszych partnerów, jakim jest Kosmetologia Zielińscy, gdzie znajdziecie Państwo wszystkie zabiegi i tam po konsultacji profesjonalnej z kosmetologiem znajdziecie odpowiedź na swoje problemy.
Bardzo dziękuję tak licznej grupie naszych klientek oraz mam nadzieję przyszłych klientek za przybycie. Nie spodziewałam się, że będzie to tyle osób. Mogę jeszcze tylko nadmienić i obiecać, że w przyszłym roku szykujemy ogromną niespodziankę. Mam nadzieję, że będziecie zadowolone, zadowoleni.